Minęła osiemnasta, więc pora zacząć kolejną rozmowę dziś o idei i planach dotyczących Świętokrzyskiego Instytutu Samorządu Terytorialnego. Porozmawiam z Grzegorzem Orawcem, prezesem zarządu tej organizacji. Katarzyna Kaszluga, gość tygodnia. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam serdecznie.
Może zacznijmy od tego, że Świętokrzyski Instytut Samorządu Terytorialnego jest nową instytucją na rynku i dlaczego powstał?
Tak, jest to nowy podmiot, jest to fundacja. Cieszymy się, że ona powstała, ponieważ wiele lat, tak mówiono w środowisku samorządowym w naszym województwie, że brakuje takiego podmiotu, który by połączył środowisko samorządowców, pełnił taką funkcję doradczą, też omawiać nowe idee, nowe problemy, jakie są w naszych gminach, powiatach, wnosić nową wiedzę o funduszach europejskich, o rozwoju, o planowaniu i wciągać różnych ekspertów, nie tylko gdzieś z odległych miast, ale naszych świętokrzyskich z uczelni. I to było ciągle w sferze planów, ale udało się, spełniło się i Instytut działa, realizuje pierwszy projekt i ma takie dobre plany, żeby tą współpracę rozszerzać.
Czyli ogólnie ta instytucja ma pomóc samorządom się rozwijać.
Tak, tak. Mamy naszą duszę świętokrzyską. Chcemy, żeby samorządy naszego województwa przygotowały dobre projekty, dobre, dobre strategie do funduszy europejskich, do różnych programów. Też tak nasze lokalne, sandomierskie gminy, czy nasz powiat, każdy obszar ma swoją specyfikę. I często brakuje takiej wiedzy, co się dzieje w przepisach, co się dzieje w funduszach, w takich trendach, nie tylko w przepisach polskich, ale też międzynarodowych, europejskich. Warto rozmawiać i tak naprawdę my się nie zawężamy, tematy są bardzo szerokie i to my prosimy o zgłoszenia tematów od, od naszych gmin. Czego potrzebują? Czy potrzebują wiedzy, wsparcia o zamówieniach publicznych, czy o funduszach europejskich, czy o budżetach gmin, o finansach. Po to jesteśmy, żeby się włączyć merytorycznie i pomóc.
Z czym do tej pory zgłaszały się gminy najczęściej?
<clears throat> Najczęściej tematy, jakie mieliśmy i właśnie o nich teraz rozmawiamy, to oczywiście po pierwsze fundusze europejskie, zarówno te obecne, jak dobrze projekty zrealizować, rozliczyć, ale też nowa perspektywa, to co się udało i to jest dobra, świetna wiadomość, ustalić budżet europejski, mieć kompromis i czekać na te środki, ale gminy już teraz się muszą tego przygotowywać, a więc gminy pytają, jakie typy projektów będą mogły przygotować. Patrzymy na nasz teren sandomierski, piękny, znamy go, sadowniczy, turystyczny, a na przykład w projektach europejskich w nowej perspektywie będzie bardzo mocno preferowana ekologia, energia odnawialna i cyfryzacja, przejście do tej gospodarki cyfrowej. No i teraz pojawiają się wyzwania, jak w tych naszych małych środowiskach móc po te pieniądze sięgnąć, aby nie było tak, że one są w dużej ilości, natomiast nie mamy takich projektów, abyśmy mogli je wtedy z nich skorzystać. I po to jest ten czas, żeby właśnie do tego się przygotować. Rozmawialiśmy o rewitalizacji, tutaj <clears throat> też na przykładzie między innymi miasta Sandomierz, planów, jak można miasto zmieniać projektami. Rozmawialiśmy ostatnio właśnie o tej sferze cyfrowej. To jest wielkie wyzwanie. Co to znaczy, no nie wiem, świat cyfrowy, na przykład, żeby większość spraw można było załatwić przez internet w gminie małej i żeby osoby starsze, które na przykład nie mają tego sprzętu, żeby nie były wykluczone, bo to jest wielkie ryzyko.
To jest bardzo ważne, ponieważ my możemy załatwić pewne sprawy przez internet, a niestety osoby pięćdziesiąt już plus, można powiedzieć, mają z tym nieco większy problem.
Dokładnie. Tak, tak. Dokładnie tak. Tak jak pani powiedziała, i to jest wielkie wyzwanie. Młode pokolenie, mówi się kolokwialnie, cały czas siedzi w telefonie, na Facebooku i nie stanowi to problemu. Starsi nie, bo, bo zupełnie w innym środowisku żyli i się wychowali. Ktoś kiedyś powiedział, jeden z naszych ekspertów, że zerwała się nitka między pokoleniami. Coś, czego nie było wcześniej. Tak świat przyspieszył, że ta nitka się zerwała, że pokolenia żyją w swoich światach, w swoich bańkach i, i teraz no, jakby my się też martwimy, widzimy na nasze małe ojczyzny. To już nie chodzi tylko o stronę internetową, żeby gmina miała dobrą stronę, ale jak te usługi pomóc bardziej udostępnić tym starszym, jak ich może przeszkolić z bezpieczeństwa używania nawet telefonu, tych usług publicznych. Tym bardziej, że pandemia, i to jest potężne wyzwanie, koronawirus, ten świat nam zmienił, że wszystko prawie przeniosło się zdalnie. Dzieci uczą się zdalnie, szkolenia, załatwiamy sprawę, pracujemy zdalnie i nagle to się zrobił potężny taki obszar.
Szkolenia są zdalnie.
Natomiast ludzie nie byli na to przygotowani, bo nie mogli być w takim przyspieszeniu. I to jest wyzwanie, że skoro Unia Europejska to widzi i w efekcie tego kryzysu koronawirusa mówi, ok, będziemy dawać pieniądze na projekty takie cyfrowe, internetowe, informatyczne, oczywiście też dla gmin, samorządów, nie tylko dla firm, to my musimy mieć pomysł, mówiąc kolokwialnie, przegadać to, jak my to chcemy wdrażać od tych wielkich słów z Brukseli po nasze takie, jak my to mówimy, szare drogi powiatu, gdzie trzeba dopasować to do mieszkańców. I po to jest ten czas teraz, żeby potem te pieniądze nie uciekły, czyli żeby kto inny po prostu po nie nie sięgnął.
Co w najbliższych planach Instytutu?
A więc mamy zaplanowane kolejne spotkania. To, co przedsiębiorcy zgłaszali i poruszymy to z gminami, to przykład rynku pracy. Ponieważ jest tak, że z jednej strony cieszymy się, że mówimy, że jest niskie bezrobocie, z drugiej strony wszyscy boimy się kryzysu w efekcie koronawirusa.
Gminy często pytają o narzędzia, jakie ma Urząd Pracy i inne jednostki, więc planujemy na ten temat debatę rynku pracy. Planujemy też debatę o tym, jak samorządy mogą pomagać firmom. I nie mówimy o takiej sprawie tylko formalnej załatwiania dokumentów, żeby było prościej, ale troszkę wspierania i promocji tych lokalnych firm, bo mamy tyle cennych firm lokalnie, a w niektórych gminach jest ku temu dobry klimat, a niektóre gminy trochę się tak boją współpracy z lokalnymi przedsiębiorcami, że to może być jakoś źle odebrane. Wszystko na dobrych zasadach można robić i chcielibyśmy tak to gospodarczo też bardziej pokazać. Instytut planuje wydawać kwartalnik również jako, jako swoją gazetę. Robimy teraz cykl webinariów, planujemy przygotować różne też analizy takie doradcze. Także będziemy krok po kroku nasze działania rozszerzać i co ważne, jesteśmy organizacją non-profit. Wszystkie te nasze wsparcie oferujemy bezpłatnie dla, dla gmin, wszystkich zainteresowanych samorządem, ponieważ mamy projekt z Narodowego Instytutu Wolności i, i dzięki temu projektowi możemy te usługi świadczyć i co ważne, wciągamy ekspertów, na przykład z Uniwersytetu Jana Kochanowskiego mamy ekspertów w zakresie rozwoju regionalnego i się cieszymy tym, że tak może zapracować razem, bo nawet to, że ci eksperci są, myśmy widzieli, jak takie poprawiło się morale, można powiedzieć, bo często było tak, o, ekspert to musi być z Gdańska albo z Krakowa, żeby nam doradził, my nie wiemy. Ale okazuje się, że miejscowi naprawdę dużo widzą, nasza, nasza zdecydowanie mamy i, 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 i nasza kadra po prostu nie była do tej pory troszeczkę zaproszona do tej współpracy.
My mamy dobrych ekspertów.
I to samo też jest o samorządowcach. Mamy wielu świetnych samorządowców, którzy przepracowali po trzy cztery kadencje w samorządzie. I oni mają taką nieśmiałość, ale to oni już mogą szkolić, oni już się mogą dzielić wiedzą, nie tylko uczyć, co trzeba całe życie, ale już dzielić. I, i, i chcielibyśmy, żeby ten instytut był taką płaszczyzną, platformą tej takiej wzajemnej wymiany wiedzy, dobrych praktyk, taką otwartą przestrzenią, że możemy się nawzajem inspirować.
Proszę powiedzieć, jak rozpocząć z wami współpracę? Jak samorządy mogą się do was zgłosić? Czy wystarczy zadzwonić i powiedzieć, mam problem <laughs> lub chciałbym to i to?
Tak, de facto najprościej tak. Można do nas zadzwonić, mamy swoją stronę internetową, można do nas napisać maila. Każda forma jest dobra i autentycznie tak jesteśmy. To, to pani dobrze ujęła, to jest taki open space, jak to się mówi, że tu nie ma jakiegoś, nie wiem, formularza albo, nie wiem, katalogu tematów, proszę sobie wybrać. Nie, to my mamy być elastyczni, bo to my mamy służyć pomocą i przyjmować wyzwania. Jeżeli do nas zadzwoni, nie wiem, pan wójt i powie, panie Grzegorzu, no mam problem, to znaczy, nie wiem, ekologiczna gmina, jaki mam projekt zrobić? Okej, po to jesteśmy. Albo co to znaczy gmina bardziej nowoczesna, taka informatyczna, cyfrowa, ale tu u mnie się nie przyjmie. No i się trzeba z tym tematem zmierzyć, bo będą na to środki.
A okazuje się, że może się przyjąć.
A może się przyjąć i mogą być z tego naprawdę korzyści. Sami wiemy, że kiedy ludzie mają takie możliwości, to korzystają, bo, bo świat do temu zmierza. Więc chcemy, chcemy połączyć duże słowa fundusze brukselskie z naszymi takimi realiami i się wzajemnie zainspirować.
Jakie są Pana zdaniem największe wyzwania dla samorządów obecnie?
Obecnie <clears throat> te wyzwania, które są, to z jednej strony ta sytuacja samorządów. To, że mają tak poważne zadania lokalnie, czyli i sieć szkół, ośrodki zdrowia, wszystkie takie, gdzie dla mieszkańca są najważniejsze, lekarz pierwszego kontaktu, dzieci w szkole. I to są według mnie potężne obciążenia dla samorządów, że te problemy rozwiązują, są najbliżej mieszkańca i to jest zawsze wielkie wyzwanie samorządów. Ale do tego się dołożył w mojej sytuacji, w mojej ocenie pandemia koronawirusa i to, że my nawet nie czujemy chyba, bo to się dzieje powoli, ale tak jakby historia na naszych oczach trochę skręcała, to znaczy dzieją się nowe rzeczy i <clears throat> często mamy takie sygnały w gminach, o fajnie jakby już było po staremu, już po tej pandemii. No ja nie jestem pewny, czy tak po staremu całkiem wróci.
Czyli pandemia zmieni Pana zdaniem nasze życie codzienne.
Tak, my, tak, tak, dokładnie.
Musimy się przestawić.
Myślę, że pewne sprawy będzie ciężko odkręcić, tak mówiąc wprost, bo tak jak przykładowo coś, co się przyjęło, zostaje. E-recepty przykład, już wcześniej, przed oczywiście pandemią, czy jakieś inne historie. A teraz nagle część nauki cyfrowej. No, nagle się może okazać, że być może jakąś część wiedzy się nie, będzie się przekazywało dalej zdalnie, czy, czy jakieś sprawy załatwiało.
Zakupy przez internet.
Dokładnie, no, firmy kurierskie to jest no, wielki boom.
Najprostszy przykład.
No i pytanie teraz, co mają zrobić lokalni przedsiębiorcy, nie wiem, sklepy lokalne. I właśnie to jest ta trudność przystosowania się. No i myślę, że jeszcze jedno potężne wyzwanie, że niestety koronawirus no, powoduje, spowoduje kryzys gospodarczy. Nie oszuka się tego, tych, tych okresów przestoju, lockdownu. I będzie według mnie ogromne wyzwanie w naszych gminach, jak pomóc tym najbardziej wykluczonym, tym najbiedniejszym, jak wrócić do takiego dobrego słowa, tej solidarności naszej polskiej, solidarności takiej społecznej, żebyśmy naprawdę mieli jakieś mechanizmy, no w gminie, znamy się jako sąsiedzi. No będzie sytuacja wręcz powodowała, że, że, że trzeba do tego wrócić, więc moim zdaniem trzeba się przestawić na nowe tory. Kiedyś podobno Albert Einstein powiedział, że szaleństwem jest rozwiązywać nowe problemy starymi metodami. I, i jak są nowe problemy, to moim zdaniem faktycznie musimy szukać nowych sposobów też.
Proszę powiedzieć, jesteśmy u progu końca roku i nowego dwa tysiące dwudziestego pierwszego, więc czego tak na koniec można życzyć Instytutowi, jego pracownikom, no i panu?
Tak, tak. No absolutnie nam wszystkim zdecydowanie zdrowia, absolutnie. Natomiast kiedy to szczęśliwie będziemy mieli, to według mnie takiego optymizmu, takiej nadziei, takiego spojrzenia do przodu. Bo ja mam takie wrażenie, że ten rok no, nas wszystkich umęczył,
Ale i ten też nauczył.
nauczył dokładnie bardzo wiele i żebyśmy z tego tak coś dobrego spojrzeli do przodu, żebyśmy taką, moim zdaniem, poczuli tą nadzieję, że może najgorsze jest za nami w sensie takiego roku nienormalnego, jakiegoś lockdownu, kiedy nikt nie wiedział, na czym stoi. I, i, i tego wszystkim życzę, żeby tak spojrzeć, zrobić taki wydech w nowy rok, być okej, będzie lepiej i, i, i mam nadzieję, że to nam się uda.
To tym optymistycznym akcentem zakończymy dzisiejszą rozmowę. Bardzo panu dziękuję.
Ja również dziękuję serdecznie Pani i Państwu. Dziękuję.
Państwu również dziękuję za uwagę. Na następny program Gość Tygodnia zapraszam już w najbliższą środę. Do zobaczenia.